Dochodzi do prób nielegalnego przekroczenia granicy. Uchodźcy nieprzerwanie przerzucają niebezpieczne rzeczy przez mur graniczny. Oddziały prewencji policji wyruszą na granicę. Nim jednak to zrobią, znajdujemy się teraz na komisariacie, widzowie, ponieważ my musimy jeszcze tutaj doszlifować ostatnie manewry tak, abyśmy mogli w pełni pomóc Straży Granicznej, bo widzieliście, że tam jest, no masakra się dzieje.
Ja zaraz tutaj zwolnię z tym, z tym pedałem.
Czekajcie, ja tu odłożę tarczę na chwilę.
Jak tak, tak.
Ile czasu tak mniej więcej mamy, żeby im pomóc?
Uuu, nie wiem, jedźcie jak najszybciej. Manewry, nie wiem, jakieś ćwiczycie, czy od razu lecicie?
Przećwiczymy manewry, do, doszlifujemy się i będziemy lecieli. To tak daj nam z pięć minut max, nie?
Spie... Max dziesięć minut i wyla- wylatujcie.
Dobra, dobra. Zobaczy pan od razu, jak jesteśmy dobrze wyszkoleni tutaj. Już nie pierwszy protest, nie pierwszy, nie pierwszy szturm przed nami.
Rozumiem, tak, tak.
Shield wall! Dobra, każdy jest ustawiony. Przypominamy manewr. Zwrot! Lewo, zwrot! Patrzcie, widzowie, jak dobrze jesteśmy. No może jeszcze nie dobrze wyszkoleni.
W kadrze rób zdjęcia, nie po drodze.
Prawo, zwrot! Zwróćcie uwagę, widzowie, jeszcze, że każdy na tym hełmie, każdy na kasku ma inny numer i teraz przetestujemy H i M. Zobaczcie, jaki manewr mamy. H rozsunięcie na lewo, M rozsunięcie na prawo. Bardzo dobrze. Dobra, każdy do wozów yy, i wyjeżdżamy. Spakujcie sprzęt. Pamięt- przypominam, żeby każdy miał broń na kulę yy, załadowaną.
Proszę ustawić do zdjęcia.
Panowie, lećcie, bo już są alerty dalej, że trzeba pomocy.
Ustawcie się do zdjęcia. Ustawcie się do zdjęcia przed autem.
S G wzywa nagłej pomocy.
Dobra, jebnij mi szybko zdjęcie.
Nie, nie mamy czasu, niech pan zrobi, jak będziemy wyjeżdżali. zero trzy, zaraz będziemy wyjeżdżali.
zero zero przyjął poprawnie.
Jeszcze w ogóle zapomniałem się z wami przywitać, także strzelcie, słuchajcie, koniecznie łapę w górę, strzelcie koniecznie subika i już lecimy na granicę, bo tam jest ostro. zero trzy do zero zero, zgłoś się.
zero zero zgłaszam za zero trzy.
Zgłaszam wyjazd trójki i czwórki na granicę.
Przyjął poprawnie.
Jedziemy kolumną, włączać bomby, jedziemy. Ty będziesz odpowiedzialny za gaz, także bierz yy, na plecy gaz yy, i jak coś będziesz go rozpylał. Dobra, widzowie, słuchajcie, naprawdę trzeba się tutaj skupić, bo to jest bardzo trudne zadanie, aby powstrzymać szturm na mur. Nie wiadomo, jaką broń mają. A my musimy po pierwsze zgodnie z przepisami to zrobić, po drugie, żeby nie wszcząć wojny, czyli nie możemy złamać przepisów międzynarodowych i po trzecie musimy zrobić to tak, żeby było bezpiecznie dla nas. Na przejściu granicznym zniknęli białoruscy strażnicy, a polska Straż Graniczna została zaatakowana przez hordę uchodźców.
zero zero dla O P P.
Zgłaszam się.
S G potrzebuje nagłej pomocy, przyspieszy trochę tempa.
Yy, przyjąłem, już jesteśmy tak naprawdę na granicy.
Zrozumiał poprawnie.
Dobra, od razu, y, trójka ode mnie, słuchajcie. Y, od razu bierzemy sprzęt, pom- y, pomagamy Straży Granicznej. Czwórka, y, zabezpieczacie nasz logistycznie z tyłu.
zero cztery zrozumiał.
Dobra, panowie, y, miejcie broń przy sobie, tak jak powiedziałem, i, i dawajcie, idziemy, po pomożemy. Patrzcie w ogóle, ile policji jest tutaj na miejscu, tylko tak naprawdę my jesteśmy uprawnieni do działania. E, dobra, idziemy shieldwallem, koło siebie, dawać. Y, bierzemy strażników za siebie, żeby strażników zwolnić y, i tarcza w tarczę. Także ustawiać się, jak Rzymianie, jak Rzymianie. Dobra, widzowie, tarcza w tarczę, tak jak powiedziałem.
Swobodna granica.
Strażnicy, strażnicy, odsuwajcie się, straż, odsuwajcie się.
Swobodna granica. Do Polski chcemy.
Ustawiać się w shield wall szybko, póki, póki na razie nie są agresywni do nas.
Odkryta Polsza! Odkryta Polsza!
Patrzcie, widzowie, że chwilowo nie są tak agresywni jak w odcinku. Ej!
Swobodna granica!
Trzymaj, trzymaj, sztywno garda, sztywno garda, żeby się nie przesuwali.
Swobodna!
Mocniej, sztywniej, sztywniej Polacy.
Swobodna granica!
Sztywniej strażnicy.
Jemy!
Swobodna granica!
Uwaga, rzucają y, kostką brukową.
Swobodna granica!
Stać sztywno, stać sztywno.
zero trzy do zero zero.
zero zero zgłaszam dla zero trzy.
E, ustawcie mur beze mnie, ustawcie mur beze mnie szybko. E, zgłaszam, że już przechodzimy do działania. E, chwilowo tłum nie jest jakiś mocno agresywny. E, zero cztery zabezpiecza logistycznie nas. Ty, sztywniej, sztywniej, co cię nie uczyli na nogach sztywniej stać?
Granica.
Ty, bo psują, słuchajcie, przejście graniczne teraz. E, sztywno, sztywno, słuchajcie, ustawiać ich i będziemy próbowali ich przepchać.
Na granica.
Sztywno, sztywno próbujemy ich przepchać.
Na
E, niszczą, zaczynają niszczyć radiowozy.
Przebijamy! Przebijamy się prosto do Warszawy, a potem do Berlina, do naszych
Odsuń się, odsuń się!
Dawajcie!
Dobra, widzowie, widzę, że już naprawdę tu się zaczyna ostro dziać. Policjanci w mur, policjanci w mur, szybko, odsuń się ode mnie, odsuń się! Sztywniej, strażnicy.
Swobodna granica.
Próbujcie ich spychać na granicę białoruską, tylko uwaga, nie przekroczyć teren. Odsunąć się, nie podchodzić tu. Nie podchodzić tutaj, odsuwać się.
Swobodna.
Do przodu, do przodu krok. Kurde, widzę, że ten na radiowozie jest. Wychodź, chodź z tego radiowozu. C, rozsuń się na lewo, B na prawo, szybko, rozsuwać się. Dobra, wracać do muru, wracać do muru. To tu jeszcze, odsuń się z tą flarą, odsuwać się stąd. Widzowie, już jesteśmy bardzo blisko tak naprawdę na stronie białoruskiej prawie, więc ja muszę tutaj uważać. Odsuń się, odsuń się! Żeby nie przekroczyć granicy, bo jak tam oddam ostrzał, to już naprawdę wojna może się rozpocząć dosłownie. Odsuń się stąd. Dobra, gaz pieprzowy, szybko. Gaz pieprzowy, bo to najbardziej go będzie bolał. Uciekaj mi stąd. Policjanci do przodu. Krok do przodu, dawać do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Uwaga, uwaga, uwaga na wszystkie te, te gówna, co rzucają. Odsu- Ty! Dobra, brać go, brać go, brać go, brać go! Patrzcie, że policjanta walnął.
Nie.
Zatrzymaj się w tym momencie, zatrzymaj się. Rzuć ten łom, rzuć ten łom, się nie ruszaj. Dobra, poradzę sobie, wszyscy policjanci, ustawcie się do muru. Dobra, jesteś zatrzymany za naruszenie tykalności cielesnej policjanta.
Zostawcie mnie, wolna granica.
zero zero, zgłoś się dla zero trzy.
zero zero zgłaszam dla zero trzy.
Zgłaszam, że mamy jednego policjanta rannego, dostał złomu, e, potrzebuje wsparcia, e, wsparcia jakiejś jednostki, żeby zabrała ode mnie poszkodowanego. Ty, bo widzowie, oni rzucają we mnie kostką.
Przyjął, wysyłamy dla wsparcia.
Bierzcie tych ludzi, co rzucają kostką, bo prawie ja dostałem. Jakie tu w ogóle, co się tu dzieje, widzowie, teraz? Ja, i pamiętacie te odcinki z O P P, gdzie to było na singlu? Tam to była zawierucha, ale to, co tutaj jest, to już jest masakra.
Swobodna granica.
Zamknij się w tym momencie. Zajmujcie się nimi, a nie oni niszczą nam tutaj wszystko. Odsuwać się stąd, odsuwać się. Patrzcie, jakie całe te przejście jest zniszczone w ogóle. Tu radiowozy. Masakra jest. Odsuwać się stąd, odsuwać się. Dobra, ty, bo tu przeszedł. Czekajcie, no i uciekaj mi stąd. Dobra, widzowie, ja jednak go zatrzymam, bo on przeszedł na naszą stronę. Dobra, jesteś zatrzymany za naruszenie nietykalności cielesnej. Kolejną, zero zero, kolejną osobę zatrzymaliśmy. Dobra, chyba już się spokój robi z tego, co mi się wydaje. Spokój, spokój. Ej! Odsuń się, odsuń się! Uciekaj stąd! Na Białoruś, uciekaj stąd! Zatrzymujcie te osoby, które tutaj macie po naszej stronie. Stój! Łapy w górę, łapy w górę, łapy w górę. Policjanci cały czas używali siły w stosunku do uchodźców. Ci jednak zaczęli się oddalać od granicy, kiedy druga jednostka policji wkroczyła do akcji.
zero cztery do zero trzy jesteśmy w stanie wam pomóc.
E, dobra, to chodźcie tutaj z tarczami, ustawcie się do nas. Coraz mniej osób jest yy, na granicy, także już się przestraszyli. Odsuń się stąd, bo... Odsuń się! Tutaj. Odsuń się z tą flarą! Odsuń się!
Zostawcie broń.
Więcej budynków!
Dobra, każdy, każdy do, broń do ręki, każdy broń do ręki. Broń do ręki każdy. Ja już nie, nie powiem wam widzowie, jaką formację teraz przypominamy, ale jest ostro. Trzymać ogień. E, H, zajmujesz się tym, D, zajmujesz się tym. Ten y, prawdopodobnie dostał wcześniej sprayem i, i jego oczy. zero trzy, zgłaszam dla zero zero.
zero zero zgłaszam.
Zgłaszam, że chwilowo na granicy jest spokój, zostały uszkodzone dwie tutaj e, budki na przejściu granicznym oraz radiowóz Straży Granicznej. Ucierpiał też jeden z policjantów, ale nie potrzebuje opieki medycznej. Przyślijcie jeszcze kolejne O P P, żeby pomogło nam zabezpieczyć.
zero trzy, kiedy przybędzie kolejna grupa jednostek, udajcie się na kontrolny muru.
E, punkt kontrolny muru, dobrze usłyszałem?
Tak, punkt kontrolny muru. Jest tam dla was jakieś zlecenie, jakaś sprawa do zrobienia.
Dokumenty masz czy nie?
O, bo sobie buty zaleję. <laughs> Widzowie, dobra. Przepraszam bardzo. A tu nie można już w spokoju odejść na chwilkę?
Cześć.
Ty muru lepiej pilnuj, a nie mnie pilnujesz.
Pilnuję. Magazyn znalazłem fajny przy murze.
Dobrze, że mam maskę, mnie nie, nie rozpoznajesz. <laughs> Dzień dobry, co się stało?
Osoba zarządzająca z oddziału zero trzy.
Ja zarządzam, co się stało?
Dobra, y, przejmujecie patrol na murze, więc weźcie się ogarnijcie, będziecie lecieć na mur patrolować, bo ostatnio są duże ilość przejść nielegalnych. A po drugie, przydziel mi ki- jedno, jedno, dwie osoby, mam dokumenty tutaj dla was do wypełnienia.
To niech czwórka się zajmie, bo tu ma, jesteśmy dwoma jednostkami, to niech czwórka ci pomoże z dokumentami, wiesz?
Kto jest od czwórki?
No ja jestem od czwórki, to mogę pomóc.
Pan z gazetą.
Dobra, y, przydziel dwie, trzy osoby, kilka dokumentów jest do wniesienia, macie do uzupełnienia sporo rzeczy, tym bardziej, że będziecie patrolować, no to raporty będą.
A, no i ewentualnie, nie wiem kto. zero trzy do zero zero zgłaszam, że wyruszamy na patrol pieszy wzdłuż muru.
Ale tak na piechtę.
zero zero zrozumiem poprawnie.
Ty módl się, żeby tam nikogo nie było, bo jak będziemy musieli wracać po samochód, to ja nie wiem. Zresztą po tym terenie chcę samochodem jechać.
Ja się modlę, żeby komarów nie było.
<laughs> Jak panowie się podobało na murze? Ktoś dostał w ogóle jakoś porządnie z was, czy...
Ja oberwałem, ale no, bardziej
Nie.
Ja
draśnięcie.
Lekko mnie teraz strzeli, ale żyję.
prawie... Ja, ja prawie dostałem tą brukową, kostką brukową, ale nie trafił we mnie na szczęście. Patrzcie, czy tu nie ma jakichś dziur, jakiś ktoś, że nie próbował się przekopać, nie? Pod tym murem. Jakoś w ogóle pusto tutaj jest.
Ludzie będą kopać pod murem i to w takim miejscu. Weź ty się tam
A założysz się, wiesz, codziennie po kilka zgłoszeń mamy, że próbują się przekopać, albo jakąś drabinę zarzucają tu, no.
Jedyne co nam tutaj denerwuje to komary. Jezus Maria, bym je wystrzelał.
Ja za ile ty masz lat, że się komarów boisz?
No, no stary, to wiesz jakie choróbska przenoszą.
No w sumie jesteśmy na Podlasiu, no to...
Jeszcze gryzą.
Eee, panowie, panowie, a to co to jest?
O Jezu.
Ty, ty, czekajcie, bo tutaj... Yy, odsuń się na chwilę.
No dobra.
Chyba mi się wydaje, że tutaj łomem rozdzielili płot, znaczy dwa T T. Dobra, czekaj, trzeba na zero zero zgłosić. zero zero zgłoś dla zero trzy. Ja prawie...
zero zero zgłaszam dla zero trzy.
Ja, ja zgłaszam, że znaleźliśmy wnękę w płocie, tutaj prawdopodobnie yy, próbowali...
Świecił wam latarką.
No za pomocą łomu płot rozdzielili, że tak powiem. Może ktoś się Czekajcie, zmie zmieści się tutaj ktoś przez to?
Jak się popieści, to się wszystko zmieści.
Jakby się postarał, to by się zmieści.
E, tutaj, gdzie my jesteśmy na naszej lokalizacji, myślę, że parę osób mogło już przejść na naszą stronę. Stronę Rzeczpospolitej Polskiej jest dziura w wnęka w płocie.
Zrozumiał poprawnie.
E, zostawię tutaj trzy osoby ode mnie, my idziemy dalej wzdłuż patr- patrolować. Przepraszam, a co wy tutaj robicie?
Ognisko!
Bycie na tym terenie jest niedozwolone, Przek- przekroczyliście właśnie nielegalnie granicę. Proszę o spokój, proszę się odsunięć od tego muru. Odsuń się, bo użyjemy gazu pieprzowego, nie podchodźcie do tego muru, odsunąć się. Dobra panowie, gaz pieprzowy do ręki. Strzelbę na razie nie, gaz pieprzowy.
No, no.
Bierz gaz pieprzowy, psikaj tutaj kogoś. Jednego dla przykładu.
I znowu nas gazują!
Dobra, od, dobra, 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 nie marnuj, nie marnuj.
Bandyci! Bandyci jesteście!
Odsuń się! Get out of this wall, or we will use our weapon. Odsuń się z tym ogniem. Proszę się, nie, zostaw ten płot! Dobra, chodź tu ze strzelbą. Kto miał strzelbę? Proszę, proszę używać już.
Ja, ja.
Do zero trzy jacyś ludzie chcą się przedostać przez tą dziurę w płocie, co znaleźliśmy.
Dobra, udajemy się do was. Dobra, strzel dla przykładu ze dwie osoby i idziemy stąd. Tylko traf przez to. Jeszcze, jeszcze jednego, weź tego z ogniem, tego z ogniem. Odsuń się stąd, odsuń się ty też. Dobra, dawać, dawać panowie, idziemy. Yy, weźcie yy, gaz pieprzowy, my bierzemy do ręki, ty ze strzelbą, nie? Dobra, bo przedarli się na naszą stronę. Dawać, dawać, dawać ich pod mur, pod mur, pod mur ich, pod mur ich. Nie rzucaj tu tą kostką brukową. Odsuń się od muru, odsuń się, odsuń się. Dobra, zatrzymywać ich tutaj. Ty, co ty, co na mnie plujesz? Co na mnie plujesz? Ty, bo policjanta trafiłem, chodź tu, chodź tu, podejdź, pod, podejdź tu. Zajmij się tym drugim, co jest tutaj.
Dobra, dobra.
Ty, odwróć się, tyłem do mnie, tyłem do mnie ty się odwróć, żółty.
Dobra.
Tyłem do mnie. Friendly fire, widzowie, teraz poszedł. Zajmijcie się tymi osobami tutaj. Kto, kto dostał gazem pieprzowym po oczach?
Ja!
Ty dostałeś? Dobra, nie, y, nie trzyj oczu, chodź tu ze mną, chodź tu ze mną, chodź tu ze mną. Ustań sobie pod drzewo, zaraz ktoś do ciebie przyjdzie i ten, usiądź sobie pod drzewem. Dobra, mocniej z nimi, mocniej, żeby nie podchodzili pod to. Odsuń się, co ty masz? Odsuń się! Kurde, ała, ja dostałem! Ała, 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 moje oczy, ała.
Co tam, wszystko okej już?
O, nie, no, Pieczą, pieką mnie jeszcze oczy, ale da, da się ten.
Da się żyć.
Dobra, coś, co się stało tam z imigrantami?
Chłopaki nie Ta, to ta, to wszystko jest git.
Daliście radę?
Zabrali.
A tego to wystawiliście, żeby mnie nas pilnował, czy co? Tutaj stał cały czas.
Co? A ten. <laughs> Nie wiem, co on tu robi.
Kontroluje.
Kontrolujesz nas, dobra. Jezu, jak już się ciemno zrobiło.
No właśnie mega.
No ciemno jak w dupie.
A po, do kogo karetka przyjechała?
Nie wiem, wezwali karetkę. Paramedycy polecieli w las. Nie wiem, coś się stało.
To inna jednostka jeszcze.
No, coś się działo.
kurde, Dobra, dobra, y, ustawiać się, słuchajcie, y, weźcie latarki tutaj i chodźcie wokół obozu, trzeba, trzeba przeczesać teren, czy tutaj nic nie ma.
Yy, ale nie odchodźcie więcej niż dziesięć piętnaście metrów od obozu.
A jeszcze szefie, tarczy nam poniszczyli z tych dwudziestu, co mieliśmy, to piętnaście jest sprawnych.
Hmm?
W raporcie zanotowaliście?
No oczywiście, no to...
Dobra, to przejrzę później.
Ja ledwo widzę, ja nie zrobię dzisiaj notatki, to ty się zajmij.
To ja napisałem.
Nie wiem, ja tam już raporty w kijance mam, to co chłopacy mi dali, będę przeglądać, jak coś to będę wam wszystko dodawać.
Zajęliście się zamiast mnie, dobra, to wam
Szefie.
Jak coś,
dziękuję. Dobra widzowie, w takim razie słuchajcie, dziękuję za obejrzenie odcinka do końca z O P P. Piszcie, jakie kolejne akcje chcecie z O P P, czy właśnie na murze granicznym, czy może coś z meczem jakimś kolejnym. Osoba, która napisze komentarz najlepszy, może coś dostanie. O, coś dostanie, plus jeszcze będzie w odcinku i komentarz. I też niedługo wracam z wyjazdu, na którym jestem, więc jak wrócę z wyjazdu, dokończymy ten wątek z e, odcinkiem z dochodzeniowo-śledczego tam co było. Także dziękuję wam za obejrzenie odcinka do końca, strzelcie koniecznie łapę w górę, strzelcie koniecznie subika i zapraszam was na kolejne odcinki z innych e, serii tutaj, czy to z polskiej policji. Filmy są co dwa dni na kanale, także do następnego, siema, no i cześć!